Cześć, dzień dobry moi drodzy, w kolejnej analizie rynku Bitcoina jak co poniedziałek na kanale u Phila. Moi drodzy, ostatnio ostrzegałem o tym, że cena Bitcoina może dalej spaść, zresztą w miniaturce było to opisane oraz w nagraniu. trzydzieści trzy tysiące osób to widziało. W ostatnim nagraniu też wskazywałem jako najważniejszy poziom cenę dziewiętnaście tysięcy osiemset dwadzieścia dwa. Mówiliśmy o tym, że do tego poziomu się zbliżamy. To jest tutaj analiza z dwudziestego siódmego czerwca. Co się wydarzyło od tamtej pory? Zobaczcie proszę, mamy spadki na rynku i o dziewiętnaście tysięcy osiemset dwadzieścia dwa zostało osiągnięte. Co dalej z ceną Bitcoina? Już do tego przechodzimy. Pamiętajcie proszę, że nie są to rekomendacje inwestycyjne. Moi drodzy, jedziemy z tematem. Jak wiecie, globalnie obserwujemy cykl, który tutaj po trzecim halvingu wygląda nieco inaczej niż w każdej poprzedniej sytuacji, z racji tego, że, te, że ten układ szczytów jest nieco inny, stąd też wiele osób się po prostu zagubiło. Jak wiecie, ostatnie spadki po raz kolejny przewidziane, więc my się nie zagubiliśmy i też po to właśnie są te nagrania, moi drodzy. I teraz tak, co się może dziać dalej? Wiemy, że globalnie jesteśmy w obszarze, w którym w długim terminie, czyli w skali miesięcy, może rozpocząć się konsolidacja przed dalszym możliwym trendem wzrostowym. Ale co z tego, że wiemy, co będzie działo się w skali miesięcznej, skoro chcielibyśmy wiedzieć, co będzie tu i teraz. Ostatnio o spadkach, a czy teraz znów czas na spadki? Już Wam, moi drodzy, pokazuję. Zobaczcie, że gdy spojrzymy bardziej dokładnie na tą cykliczność z roku czternastego, z roku osiemnastego i z aktualnej sytuacji z roku dwudziestego drugiego, widzimy, że za każdym razem cena, której przy tym momencie, w którym cena się zatrzymywała, jeszcze dalej były te spadki, które aktualnie też trwają. Lokalnie osiągnięty poziom osiemnaście tysięcy dwadzieścia dwa pokazuje nam, że ok, ten cykl trwa, ponieważ tak jak miały być spadki, tak spadki były, ale zobacz, co się wydarzyło. W tym momencie cena delikatnie nam wzrasta, lecz po pierwsze, jesteśmy lokalnie pod strefą pro spadkową dwadzieścia jeden pięćset do dwadzieścia trzy trzydzieści dziewięć, czyli tutaj od tej, to jest strefa prospadkowa oznaczona kolorem czerwonym i dopóki ona nie jest wybita, to od tej strefy, w której właśnie jest teraz cena, możliwe jest to, że cena będzie znów wracała tutaj w okolice tej właśnie tendencji. I to jest to, czego się obawiam, że wiele osób oczekuje już odbicia, lecz zobaczmy, że za każdym razem Bitcoin musiał wyłamać się z kanałów spadkowych, aby dalej móc wzrastać. Wyłamanie, wzrost. Czy to wyłamanie jest teraz? Tego wyłamania nie ma, stąd też bądźmy bardzo ostrożni, bo dopiero po tym wyłamaniu właśnie tego kanału jak i tego, i tego, co jeszcze nie nastąpiło, dopiero wtedy były sygnały prowzrostowe, więc teraz dla mnie osobiście możliwe jest to, że cena bitcoina znów będzie wracać w okolice tutaj dziewiętnastu tysięcy. Co jest ważne, ta sytuacja aktualnie nie jest tak prosta jak poprzednia, gdzie mieliśmy określony kierunek, poziom i tyle. Tak, ponieważ rynek to nie jest koncert życzeń i raz będą sytuacje bardzo proste, banalne, że tylko korzystamy, a będą sytuacje też troszeczkę bardziej złożone i aktualnie zobaczcie proszę, że przed nami jest tendencja. Dopiero gdy ją cena wybije, będzie to potwierdzenie na to, że możemy spaść jeszcze niżej niż dziewiętnaście tysięcy, czyli zobaczcie, poprzednia analiza. Już były warunki spełnione na spadki, dalej spadki się zrealizowały. Aktualnie mamy strefę, która jest daleko od aktualnej ceny, w aktualnej sytuacji jest ona daleko, a potwierdzeniem jeszcze na kolejne spadki będzie dopiero wybicie tej tendencji. Pamiętajcie, rynek to nie jest koncert życzeń i też Wam pokazuję analizy bardzo proste, jak ostatnia, i też analizy bardziej złożone, gdzie trzeba, aby to było jeszcze bezpieczniejsze, poczekać na ten warunek. Tak więc wiemy, że w skali miesięcy jesteśmy w ważnej strefie. Pamiętajcie proszę, że to nagranie to jest kontynuacja wcze- wcześniejszych dwóch nagrań co poniedziałek, które są udostępniane, udostępniane. I to jest rzecz pierwsza. Rzecz druga, wiemy, tutaj czekamy jeszcze na wybicie tendencji, jako kolejne potwierdzenie na możliwe kolejne spadki. Co jest jeszcze istotne? Aktualna narracja o tym, że dochodzi do zamrożeń kryptowalut użytkowników na różnych giełdach, że są, krążą jakieś pogłoski, czyli ktoś próbuje na siłę straszyć wiele osób, to pamiętajcie, że taka sytuacja nieraz się powtarzała. Nieraz były pogłoski, które musiały zostać zdementowane, ale cena już dawno spadła. Więc pamiętajcie o tym, że ten, kto ma władzę, to jest osoba, która ma media bądź, bądź zarządza pieniędzmi. I co jest istotne, to to, aby nie wpaść w te pułapki. Ceny są bardzo niskie, to jest prawda. Czy mogą być niższe? Osobiście uważam, że kawałek na to, aby ceny były niższe, jeszcze są. Zresztą tutaj też ten poziom oznaczyłem. I ważne jest to, żeby zrozumieć, że te sytuacje były wielokrotnie. Nie pierwszy raz Bitcoin spadł o osiemdziesiąt procent. Nie pierwszy raz mówi się o tym, czy krążą pogłoski, że coś gdzieś jest zamykane. Nie dajmy, moi drodzy, robić się w konia, tylko bezpiecznie dbajmy o swój kapitał. A jak cena spada, to też na tym zarabiajmy. Też na mojej grupie Klub Tradera, jest to grupa otwarta, bezpłatna. Tam też opisywałem ostatnie transakcje, gdzie na ruchu spadkowym był zysk tutaj w dosłownie jeden dzień, analiza trwała siedem minut, tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych. To były spadki ceny. Spadki ceny nie muszą być złe. Jeżeli ktoś z Was chce troszeczkę więcej o tym się dowiedzieć, to link jest oczywiście pod tym filmem. Ja Wam serdecznie dziękuję, dbajcie o swoje środki, pamiętajcie, że mówimy tutaj o terminie długim, czyli kilkumiesięcznym, kilkuletnim. Jest to nasza pierwsza część analizy. I też patrzymy na to, co się, co się ma dziać tu i teraz, żeby też traderzy czy osoby, które handlują, załóżmy też na spadki, mogli sobie z tego skorzystać. Dobra, Nie przedłużam, dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam Was gorąco i dzięki też, że oglądacie. Do usłyszenia, cześć.